Las Łagiewnicki. Miejsce pełne magii. Drzewa przystroiły się już w jesienne suknie, zwiastując nadchodzący wielkimi krokami okres chłodu i słoty. W lesie wciąż jeszcze spotkać można ptaki. Takie sceny przywodzą na myśl Puszczę Białowieską czy Lasy Karpackie. Rozgrywają się one jednak w Łodzi. To tutaj właśnie znajduje się Las Łagiewnicki, jeden z największych w całej Europie kompleksów leśnych położonych w granicach dużej aglomeracji miejskiej. Ciszę łagiewnickiego lasu raz po raz przerywają nawoływania licznych ptaków reprezentujących ponad sto gatunków. Pojawiają się tutaj dziki, sarny, lisy, wiewiórki, a okazjonalnie nawet łosie. Las Łagiewnicki prezentuje się naprawdę okazale. Sprzyja temu zróżnicowanie gatunkowe drzew, jakie porastają ten obszar. Brak tutaj typowych dla Polski centralnej borów sosnowych. Ich miejsce zajął potężny kompleks lasu liściastego i mieszanego z dominującym dębem. Flora lasu liczy ponad pół tysiąca gatunków roślin naczyniowych, a wiele z nich to gatunki rzadkie i chronione. W Łagiewnikach znajduje się prowadzone przez ojców franciszkanów sanktuarium świętego Antoniego. W skład zespołu kościelno-klasztornego wchodziło także niegdyś sześć drewnianych kaplic, z których do dnia dzisiejszego dotrwały tylko dwie: kaplica świętego Antoniego oraz kaplica świętego Rocha i świętego Sebastiana, obie położone obecnie nad Łagiewniczanką. Kaplica świętego Antoniego jest najstarszym zabytkiem zachowanym na terenie Łodzi. Las Łagiewnicki ma szczęście obfitować w miejsca wilgotne, gwarantujące życiodajną wodę dla całego ekosystemu. Na terenie lasu swój początek ma jeden z dopływów Wisły, czyli Bzura.
Pod koniec ubiegłego stulecia utworzono rezerwat przyrody Las Łagiewnicki, obejmujący ochroną blisko siedemdziesiąt hektarów najcenniejszych naturalnych fragmentów lasu. Zadziwia wielka różnorodność flory i fauny tego obszaru. Chcąc zachować wspaniałe walory rezerwatu, nie należy ingerować w przyrodę, niszczyć jej elementów, zbierać grzybów czy owoców, palić ognisk, hałasować, a wędrówki trzeba ograniczyć jedynie do oznakowanych szlaków. Las Łagiewnicki to nie tylko miejsce występowania wielu gatunków zwierząt, ale także swoisty szpital czy wręcz sanatorium dla dzikich przedstawicieli polskiej fauny. Dzieje się tak za sprawą najnowocześniejszego w Polsce ośrodka rehabilitacji zwierząt dzikich, znajdującego się właśnie na terenie lasu. Zmieniona przez człowieka przyroda potrzebuje teraz jego pomocy. W lesie pojawiają się pilarze, którzy prowadzą prace sanitarne. Usuwane są wiatrołomy oraz drzewa zagrażające bezpieczeństwu poruszających się po lesie turystów. Opiekujący się lasem pracownicy Leśnictwa Miejskiego w Łodzi prowadzą także zajęcia edukacyjne dla dzieci i młodzieży, zapraszając uczestników warsztatów i konkursów do samodzielnego odkrywania tajemnic łagiewnickiego lasu. Las może żyć bez człowieka, ale człowiek bez wątpienia nie może żyć bez lasu. Położone na przedpolach łódzkiej aglomeracji Morze Zieloności to niezwykle cenny, ale też wrażliwy i delikatny ekosystem. Potrzebuje on ochrony, potrzebuje zrozumienia, potrzebuje poznania, do którego zachęca, odkrywając przed odwiedzającymi wszystkie swoje skarby.